Oczywiście, kochani, jeszcze więcej atrakcji. Drodzy goście, jesteśmy gotowi do Pani Młoda. Hej! Raz, dwa, raz, dwa, trzy, hej! Trafił dzisiaj facet piękny i wspaniały,
Niemal idealny,
prawie doskonały
śliczny pięknooki
i wysportowany.
Sianem portfel ma wypchany.
I zadbaj o niego, I uwaga, wszystkie dłonie wysoko, klaszczą!
on zadba o ciebie. Piękna młoda,
ty nasza wariatko,
wczoraj byłaś panną,
dziś jesteś mężatką.
Szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń,
Tego wam życzymy i śpiewamy razem.
Piękna młoda, ty nasza wariatko, wczoraj byłaś panną, dziś jesteś mężatką. Szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń,
Tego wam życzymy i śpiewamy razem. Ha, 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 ha. Raz, dwa, trzy i...
Gdy zmęczona będziesz, niech cię wymasuje, ubierze, posprząta, obiad ugotuje, niech całuje czule i na rękach nosi, dużo kasy niech przynosi.
Ty zadbaj o niego,
on zadba o ciebie, będzie wam jak w niebie.
Wszystkie dłonie klaszczą.
Młoda, ty nasza wariatko,
wczoraj byłaś panną,
dziś jesteś mężatką.
Szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń,
tego wam życzymy
i śpiewamy razem.
Piękna młoda,
ty nasza wariatko,
wczoraj byłaś panną,
dziś jesteś mężatką.
Szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń, tego wam życzymy i śpiewamy razem.
Gdyby się zdarzyło, że na łóżko padnie,
ty się nie denerwuj,
uśmiechaj się ładnie.
Chciał cię mieć za żonę, więc niech teraz klęka i całuje cię po rękach. Ty zadbaj o niego, on zadba o ciebie.
I uwaga, lewa rączka wysoko, prawa rączka wysoko i klaszczą.
Młoda, ty nasza wariatko, wczoraj byłaś panną, dziś jesteś mężatką.
Szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń,
tego wam życzymy
i śpiewamy razem.
Piękna młoda, Nasza wariatko,
Wczoraj byłaś panną,
dziś jesteś mężatką.
Szczęścia, zdrowia
I spełnienia marzeń, tego wam życzymy.
I robimy duże kółeczko! Ha, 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 ha. Oczywiście gromkie, gromkie brawa dla pani młodej, która pięknie rozgrzała nam parkiecik takim weselnym leżykiem, drodzy goście. Oczywiście.